Państwa, wszyscy chyba jesteśmy w komplecie. Chciałam serdecznie Państwa przywitać. Dzisiaj taka wystawa trochę niecodzienna, ponieważ mamy dwóch autorów. Adam Woroniecki, Bożena Kacprzyk. I teraz taka krótka historia, ponieważ Adam ma już u nas trzecią wystawę. Adam jest pochłonięty fotografią, zajmuje się nią bardzo profesjonalnie, potrafi te zdjęcia wywołać, klisze, naświetlić, utrwalić, wysuszyć. Także w tej analogowej fotografii po prostu pływa jak ryba w wodzie. Dzisiejsza wystawa to jest Olecko Mazury cud natury. Proszę Państwa, jest to taki spacer po naszych terenach, po pięknej przyrodzie. Zmieniają się pory roku, zmieniają się kolory, zmienia się nastrój. Raz jest chłodno, raz jesteśmy w ciepłych barwach, raz świt. Także różne pory dnia. I chciałam tylko tak krótko powiedzieć, ponieważ Bożenka na co dzień pracuje, jest naszym pracownikiem Domu Kultury, to ona nam wykłady przelewa. Na co dzień pracuje w liczbach, musi być wszystko uporządkowane, ale właśnie ma też taką swoją drugą stronę artystyczną. Ona bardzo lubi tworzyć wszystkie manualne jakieś Ciekawostki, dzierganie, malowanie, lubi otaczać się takimi osobami, które właśnie też mają coś wspólnego ze sztuką, lubi się od nich uczyć. I tak też się trochę te drogi ich skrzyżowały, Adama i Bożenki, ponieważ ich połączyła ta wspólna pasja, fotografia. I z tego co wiem, Adam zaczął troszeczkę podpowiadać Bożence, dawać jakieś wskazówki. Bożenka raz z nich korzystała, raz się upierała, że a ja tak chcę. Ponieważ Adam patrzy tak bardziej profesjonalnie, a Bożenka tak z serca. Więc dzisiejsza wystawa jest też takim ukłonem w stronę wszystkich osób, które fotografują, bo każdy z nas czasami czuje te piękno i chwyta za telefon, by utrwalić ten obraz, zachód słońca czy cokolwiek, ale nie każdy z nas ma na tyle odwagi, by te zdjęcia pokazać też innym. I tutaj też nie chodzi o to, bo Bożenka wiem, że też się stresuje, ona jest bardzo skromna, żebyście Państwo tak odbierali to właśnie jako jakby zdjęcia z jej serca. I tu nie chodzi o technikę, tylko chodzi o to, żebyście się Państwo przenieśli w tę piękną krainę i po prostu zobaczyli, jaka jest Bożenka, jaki jest Adam, ponieważ też jak się tak popatrzy w jedną stronę, w drugą, można zobaczyć, że tutaj jest tak bardziej delikatnie, spokojniej, tam są takie bardziej soczyste te kolory. No i proszę, interpretacja, niech każdy może sam zinterpretuje. Ja chciałam serdecznie podziękować. Zaraz oddam też, może któryś z Was chciałby tutaj coś więcej powiedzieć. Może Państwo mają jakieś pytania, więc zachęcam, bo pewnie są skromni i nie będą chcieli za dużo mówić. Ale z całego serca dziękuję. Adam, cieszę się, że doszło teraz do tej wystawy, że też pociągnąłeś Bożenkę, bo Bożenka by, myślę, sama nie miała odwagi, by wystartować tutaj ze swoim albumem zdjęć. Także fajnie, że też inspirujesz. Wiem, że właśnie często dajesz jakieś swoje cenne rady. Wiem, że od dłuższego czasu już krążyliśmy wokół tematu wystawy. Wiem, że zmieniłeś też troszeczkę koncepcję. Na początku chyba szykowałeś lokomotywę, z tego co mi Bożena trochę zdradzała. Także chciałabym też, żebyś troszeczkę też powiedział od siebie, dlaczego takie zdjęcia i no i jak się wasze drogi właśnie skrzyżowały, jakbyście się spotkali, tak? Także serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że nie ostatnia wystawa.
Mam nadzieję, że również.
Bożenka, tobie życzę, abyś dalej się też rozwijała, próbowała. Bożena jest w ogóle na wszystkich praktycznie jakichś warsztatach artystycznych, które tutaj w Domu Kultury organizujemy. Także Bożena, jesteś wspaniała, jesteś wrażliwa. Cieszę się, że masz odwagę właśnie dzielić się z nami tym. Musisz Patrzeć pozytywnie, wokół są wspaniali ludzie, którzy ciebie, sama wiesz, doceniają, dają ci zawsze jakieś dobre słówko. Bazuj na tym, nie przestawaj. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim za przybycie. Chciałam podziękować panu dyrektorowi za umożliwienie tej wystawy. Oczywiście Zosi, bo to była jej inspiracja i propozycja zrobienia wystawy. I chciałam podkreślić, że moją taką najwierniejszą fanką i która widzi więcej niż ja pokazuję nawet i mnie wspiera, to jest moja koleżanka Ula, która przyjechała dzisiaj specjalnie dla mnie ze stolicy w taką zawieję i śnieżycę. Oczywiście nie brakuje też moich innych koleżanek, rodziny, przyjaciół, którzy mnie wspierają i też chodzą na te moje wyprawy po te zdjęcia. I to wszystko. I naprawdę, to są moje zdjęcia, to są moje uczucia. Pozytywne, negatywne, smutne, radosne, wszystkie. I to jest na moich zdjęciach. Sprawy techniczne oddaję fachowcowi, którym jest Adam. On się na tym najlepiej zna, więc ja mogę mówić o sprawach uczuciowych, a Adam o technicznych.
Także dziękuję za przybycie i zapraszam do obejrzenia wystawy.